Jesteśmy na plaży. E, przyklejamy właśnie numery, to jest historyczna chwila. E,
sto osiemdziesiąt, nasz numer startowy. Szczęśliwy.
Co mamy z nim zrobić?
Mamy spryskać karoserię i nakleić. Już tutaj jedna jest. Już tutaj jedna naklejeczka jest.
Się odkleja.
Jesteśmy na starcie rajdu Złombol, który w tym roku, czyli w dwa tysiące czternastym, yy, wiedzie nas do, na północ Hiszpanii, do Lloret del Mar. Mamy na to pięć dni, żeby dojechać. Dzisiaj jest sobota, mamy być w środę. Jak widać, uczestników jest trochę więcej niż więcej, bo cała tam, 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 tam i zakręca wzdłuż jeziorka.
Halo?
My oczywiście jesteśmy jednymi z pierwszych na starcie, gdyż odpowiednio wcześniej nasza zgrana ekipa zorganizowała wyjazd z Krakowa tutaj do tych pięknych Katowic.
Czego się najbardziej obawiasz?
Żeby nie było z naszym żukiem tak jak z tamtym autem.
Czy nie obawiasz się tego, że pchanie żuka może być trochę cięższe niż tamtej łady?
No właśnie tego się obawiam, ale mamy trzech mężczyzn bardzo um, silnych na pokładzie, więc dadzą radę. Nawet bez naszej pomocy, czyli mojej i Ewy.
Czyli chcesz powiedzieć, że jest podział ról na pokładzie Żuka? Mężczyźni zajmują się pchaniem samochodu, a damska część zajmuje się...
Uprzyjemnianiem czasu męskiej części załogi. Oczywiście bawieniem rozmową, konwersacją właśnie, mówieniem, jak to są piękni, mądrzy i silni, także myślę, że to jest wystarczająca <laughs> motywacja.
Bo chyba nie zrozumiałaś do końca pytania, co ze śniadaniami i kolacjami?
O, ze śniadaniami, kolacjami, no będzie fantastycznie. Jakoś sobie wszyscy razem damy radę.
Olek, jak to się stało, że zostałeś ojcem?
A, właśnie nie wiem, jak to się stało właśnie, to, to mnie za, jestem trochę zaskoczony.
Bocian, bocian przyniósł.
No, tutaj latają drony i bociany, więc...
No, witamy członka Lumpek Skład.
Pieszczok baby.
Pieszczok baby.
Ja jestem największym baby.
Zobaczymy, a będzie więcej spalin chyba.
No, to racja.
Jedziemy!
Słuchajcie dziewczyny, co się, co się dzieje, co się dzieje?
O rany, rany boskie, właśnie ruszamy. Właśnie się wszystko zaczyna, pół dwunasta.
Marecki nagrywa. Gdzie jest Marecki? Po prawej stronie zaraz.
A jest.
Samochód cieszy,
O rany.
W tym pomarańczowym.
Ile fotoreporterów, paparazzi.
A. Ale on, on, je, on, on też jedzie, tak?
Co?
On później się wsiądzie.
Nie, on już został.
Będziemy, będziemy sławni, słuchajcie.
Aha, za, mamy za mocny reduktor, to już wiemy. No i co teraz mam zrobić? No to dobry jesteś. Dobra, na reduktorze są dwa pokrętła, metalowe i plastikowe. Dobra, którym pokręcić? No. Yy, takie żółte, czyli z mosiądzu, no. Mam je skręcać czy roz- odkręcać, żeby było lepiej? Aha, czyli na włączonym samochodzie. Czyli najpierw trzeba włączyć samochód.
O, Olku, wytłumaczysz nam, co się stało?
E, <clears throat> okazuje się, że nasz e, żuk e, ma mocny reduktor, dzięki czemu e, e, mocno brnie do przodu e, z, i ma nie, przez to mocny apetyt na gaz.
Jak mocny?
E, na pięćdziesiąt kilometrów dwadzieścia litrów około. Na, na, na pięćdziesiąt kilometrów.